Kolano, witam was na tym świątecznym odcinku. Już na wstępie przepraszam za jakość audio ze względu na to, że jestem na wyjeździe i nie wziąłem ze sobą mikrofonu i muszę to jakoś nagrać mikrofonem ze słuchawek. A, i jeszcze zanim zaczniemy, chciałem tylko powiedzieć, że chciałbym dobić osiemdziesiąt subskrypcji do końca tego roku. Naprawdę byłbym bardzo wdzięczny oraz wierzę, że wam się to uda. A więc już nie przedłużam i lecimy do odcinka.
Jezu, w ogóle jak mi ręce bolą. Postanowiłem pójść na zakupy z jedną torbą, którą jeszcze wziąłem za małą sobie i miałem, nie wiem, zakupy za sto złotych.
O nie.
I ja chyba tam, bo ja sześciopak wody kupiłem, ja to wszystko musiałem tam zmieścić jeszcze. A ten sześciopak zajął, nie wiem, osiem dziesiątych torby. Jeszcze przez same centrum miasta szedłem.
No nie. Dobra, dobra, jest git, będzie do highlightów. To się nazywa
Dobra.
<laughs> Będę highlightowany.
content.
Dobra, koledzy.
Content!
Ma ktoś zdonatować jedzenie?
Jeszcze raz.
No pewnie.
Znajdować jedzenie. Czekaj, teraz let's go.
Albo możesz sobie kit gracz wpisać. No też
Naprawdę?
No i
Tam jest?
masz tam papu.
teraz musi to działać.
K całego.
Działa, dobra, jest.
Ten film się skończy, gdy podskoczę, ale...
O nie, mam pełen ekwipunek. O, mam zbrojkę.
On jest piękny, to jest zdobywca. Tutaj też zareklamuję.
Zobaczcie, co tam, <laughs> co tam ten L dwa Kapol pisze na czacie.
Co ten L dwa? Zbieram na tanie dziwki, alkohol, kokę, papierochy.
No, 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 dobra, nie czytaj tego na głos.
Nie czytaj, nie czytaj.
Dawaj adma. No nie dam ci adma, ja nie mogę ci dać adma.
Już, już, już.
Czemu, jakim cudem
Sprawdź, czy możesz, slash O P.
gram w modach?
Czemu latasz? Czemu latasz? Co to jest za latanie? Czemu latacie?
Ty też możesz latać, bo teraz jest
Bo możemy, ty też, bo teraz wszyscy mogą latać.
koniec edycji, więc możesz.
Slash fly.
Fly, no i tyle.
<gasps> Mogę latać. O kurde.
O!
Możesz latać.
Ej, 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 zobaczcie, zobaczcie, ta panda ma tego smarka, czyli można ją kliknąć i będzie miała slimebola, weźcie sobie.
No to jak chc- tutaj się wyzywają, kto bardziej mnie kocha, nie?
Dawaj mi slimebola.
Do Misibusa, pana do Misibusa?
To są zalety i wady y, tego, że masz trzysta subów.
Do miśki.
Wow, ale...
Croissant.
No tepajcie do grzyba, do grzyba tepajcie. Tepaj,
No tepam,
Nie no,
tepaj do...
tepam.
Grzybuś, załóż sobie to, to jest twoje, nie.
Odpisz, odpowiedz na to, to idziemy do Mac.
Tepam do grzyba. O, dzięki grzyb.
Grzyb.
Rzućcie coś pod choinkę, ale my ci stary, my ci taką choinę zrobimy. To w życiu takiej choinki nie miałeś.
Zrobimy taką choinkę, że to stwierdzisz po prostu ten.
To nie będzie choinka, to będzie choina.
Tak, gościu mówi, że da mi tysiąc złotych, jeśli policzę do tysiąca, tylko problem polega na tym, że nie mam donate'ów włączonych, więc tak trochę, no sorry. Chyba że, chyba że policzę na tym streamie, dasz mi na jakimś, kiedy w końcu będę mieć donate'y, nie? Dobra, no ale dalej nic nie mogę robić, no weź.
Czemu? Czy mi się zdaje, czy grzyb wyszedł?
Ej, grzyb wyszedł.
Czemu grzyb wyszedł?
Gdzie jest?
Grzyb.
Czemu grzyb wyszedł?
Grzyb wraca, bo się pogniewamy. Ej, zobaczcie, skubaniec miał tu już karpie na święta przygotowane, zobaczcie.
Postawić taką muzykę. Wow, ale sprytne.
Ej, oj, dobry jest. Ej, Mumu, masz swoją wyspę?
O, grzyb wrócił, grzyb wrócił. Wszedł na serwer.
Grzyb.
O, grzyb!
Możemy budować, koledzy. Dobra, więc spuki, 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 spuki.
No
Tylko teraz pytanie, później nie będziemy, nie możemy otwierać.
patrz, ja robię platformę.
Ej, weź daj nam, żeby można było otwierać.
No, żeby pojemniczki można było otwierać.
Ile problemów. Ej, będę robił za kamerę z drona.
Dawa się stream V N T no wiadomo.
Bardzo dobrze, mamy kamerzystę.
Czekaj. Tutaj, czekaj, czy to są na M S G tego linka?
Wszystko się nagrywa, nawet zoomy robię na was.
Nie no, jeszcze chwila i Minecraft na Machinimę nagram z takimi ujęciami, naprawdę.
<laughs> Ale na shaderach oczywiście.
<laughs> No jak nic.
Oh shit, ej, to mi <laughs> komputer mi prędzej wybuchnie.
W sumie, może
Grzyb.
O nie, czemu grzyb do mnie leci? Ja tu, ja tu kameruję.
znaczy straciliśmy nasze wszystkie itemy przez...
Grzyb tu się kameruje. O nie, wywaliło mnie na wyspę.
On sobie po prostu załatwił nielimitowany dostęp do itemów.
Ej, ale ty, on jest teraz Big Brain.
Nie, czemu on mnie zbanował? Ej, zostałem zbanowany na wyspie grzyba.
Nie wiem, czy zauważyłeś.
Dobra, no to KubaVelDudek już tu jest z nami. Dudek równa się Duduś?
O nie, <laughs> nie.
Nie, nie.
<laughs> Nie, no chyba nie, no nie, to jest
Nie.
Chyba nie.
Nie, no ja kocham Dudusia, ale wiesz, szanujmy się.
inna osoba. Tak, kochamy Duduś. <laughs> No, Spukiego.
I pomyślę, pomyśleć, że ja mam screena z tabliczką kochamy Dudusia.
Czekam na Spukiego. Chwila.
Yy. <laughs> A ten screenek jest dobry.
No, o, ja, drzewo we mnie wyrosło, czekajcie, ja muszę
Dobra, no i teraz co robimy?
Jestem ciekawa testerem
O.
nagrać ujęcia.
skina.
Przebitki.
Dobra, więc tak, zacznijmy może od prezentów pod choinką, nie?
Tak, prezenty pod choinką muszą być.
Prezenty pod choinką muszą być tutaj. Chciałbym tak?
Ej, ktoś tepnie?
Yy.
Zacznijmy tak, no i chyba tak, możesz sobie tutaj Spooky jakoś wymyśleć. Okej, tak załóżmy, że tak. Tyle wystarczy ich jak póki co. No i co, dajmy jakiegoś gold blocka. Tak na starcik.
Oj no.
Na starcik. Ale ja jestem waszym kamerzystą, Chryste Panie.
O, glowstone. Dobra, ej, dobra, to wygląda źle, <laughs> to wygląda źle póki co. Ale dobra, dobra.
Nie no, jest piknie. O czym mówisz?
Nie, nie, no, nie no, w sumie nie jest źle.
PogChamp! Choina, dobra jest.
<laughs> Mamy choinka.
To jest choina, to jest choina z prawdziwego zdarzenia. To jest choina do oglądania z tego.
Tak.
Z jednego, z jednej strony do oglądania.
No.
Jak, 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 jak,
Tak, yy, przód choinki, tył choinki. Choina.
jak, jak, gdzie by, gdzie by dać tego dzwona? Gdzie dać dzwona?
Yy, tu jednego. Dzwona!
No.
Po co ci dzwon?
Nie wiem, dzwonek kolędowy. Może dzwona po prostu daj, może dajmy dzwona po prostu tutaj.
Dzwonki.
Czekaj, zrobimy taką...
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonki dzwonią sam.
O, proszę, dzwonek dla ciebie.
O!
Dzwon, dzwon.
I jak będą przychodzić goście, to...
Dzyn, dzyn.
Ups.
Mam wyłączone dźwięki z gry, jej.
Zbudujcie mi dom.
Weszło.
<laughs> Budujcie mi dom.
Zbudzicie mi dom.
Ej, tepniecie?
Wiesz co, może będziesz mieszkał w choince, kolego. <laughs>
Blisko.
To, to jest twój nowy dom, widzisz?
To jest twój nowy dom. Zróbmy serię Mój nowy dom, czy jakkolwiek to nazywał.
Patrz, nawet... O kurde, ale to by było dobre.
Ej, to jest, to jest spoko.
Przychodzimy do, przychodzimy do typów, oni mówią, ale mam brzydką chatę.
To jest dobry pomysł.
Ale mam brzydką chatę, weź i
A co jeśli ktoś nie
A,
zbuduj lepszą.
ma chaty?
a my, a my przychodzimy jako ekipa sprzątająca i robimy mu nową chatę.
Tak, i później...
Kolejna platforma.
No, no, no.
Jak jest jakiś youtuber, który robi tam kopuły. Yy, ktoś tam się na kwadratowej śmiał.
T-Jimmy.
Jak on się nazywa?
T-Jimmy robi kopuły, a Graf się z niego śmiał.
O, T-Jimmy. T-Jimmy robi kopuły, Graf się z niego śmieje. To ja będę <laughs> robił platformy.
Czekaj. Czekaj, chyba jednak nie tak. Ale trzeba tutaj coś w środku jakoś to oświetlić.
Ej, fuck.
O, dajmy prezenty do jej glo.
No oczywiście, że trzeba. To trzeba skrzynkę dać moment, ja idę po cały ekwipunek.
Ej, fuck.
Yy, I S.
A co tam dla kontentu porabiacie, tak z ciekawości?
Robimy igla, bałwany i choinki.
To wygląda jak nagrobek.
Content! Kontencik!
To jest bałwan!
PogChamp, kontencik!
To się nazywa bałwan.
To jest bałwan, nie.
Bałwan, kurde.
Co?
Czemu Łania znowu chcesz tepać?
No.
To nie byłaś...
Pog.
Nie, bo mnie zablokowało na wyspie.
Kontencik.
Banik poleciał.
Zablokowano mnie na tej wyspie.
To słabo.
Hmm.
Grzyb, czemu nie jesteś życzliwy?
Dobra, więc... Dobra, więc jeszcze jakiś ekwipunek?
O nie, teraz mi się banem oberwie. Przepraszam, grzyb, nie chodziło mi o to, przepraszam, grzybie.
Yy, tak, ja mu zaraz zrobię ekwipunku.
O, Doknes, patrzcie, patrzcie, jaki ten, ten serwer jest popularny.
To ja muszę tylko... Jest. Nie no, stop, sklep.
Wow, Og.
Muszę iść do drwala.
<laughs> Doknes bił nie.
Pog, drwal, Siemson.
Ej, dobra, dobra, beczkujemy się z fejkowych youtuberów?
No.
Yy...
Siema, Doknes.
Kończą mi się pieniądze. Cześć, mąż.
Cześć. Rangę
Skamujemy ludzi, którzy chcą nas oskamować.
<laughs>
To się nazywa content.
To. Uważaj, Anty, bo niszczę dużo podłogi.
Dobra, czekaj, tutaj jest wszystko widoczne, dobra.
U... Uważaj za siebie. O kurczę!
Spli- Ten, ten, ten co sobie podkopuje i sam to wpada.
A może ja bym na siebie uważał?
Dobra, tutaj, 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 tutaj.
Kto pod kim dołki kopie, ten sam w nie wpada. Pog?
Tak, to jest najważniejsze. Ej, ja już mam, ej.
Na serwer wszedł Doknes, ludzie, ludzie
O,
O!
Doknes.
Prezes tutaj powrócił.
Doknes wrócił.
Dajcie prezent, już daliśmy ci prezent.
Po raz drugi wszedł.
Tutaj, o, pog.
Tutaj.
Dobra, dobra, no to
Ale
Ej, bo gdzie moje...
dawaj.
pog.
Czekaj, bo schowałem sobie te...
Ej, zróbmy może, odprawmy rytuał rośnięcia.
Bone mile.
O.
Pog.
Okej, to jest to samo.
No nawet nie zacząłem, no nie, no c.
Dobra, no to co, no to zaczynamy od prezentów pod choinką.
O Jezu, sorry, nie słyszałem.
No. Drzewo mnie oskamowało.
Coś jeszcze oprócz tej choinki. Można byłoby... Ej, sam domek, można byłoby... Zostawimy prezenty w domku.
O, właśnie,
O,
No dobra.
ale takie ukryte, ukryte.
o.
Ukryte, ukryte, ukryte.
O, możemy, patrz, ot, możemy otwierać skrzynki, to możemy...
To...
Uuu, dobra, mamy w skrzynce.
Ten, kogo jest to wyspa, niech nie, niech nie wchodzi. Drops, nie wchodź, nie patrz, gdzie są
Dobra.
Ej, dobra, ej,
prezenty.
No, ała! To boli.
dobra, tutaj za...
No nie, czemu on cię, czemu on cię podpala?
Kto bije? Kto, kto bije?
No grzyb mnie bije.
Drops go podpala.
Ej, weź, weź banuj tego grzyba z wyspy, jak taki niedobry jest.
Czy gry? Nie, Drops. Nie, bo grzyb...
No.
We are.
Grzyb, ej.
A, grzyb to był chyba.
Grzyb, spokojnie.
O, lol.
Ej, czekaj, tu jest...
Dobra, już nie wiem, który to.
A, tu jest Void już. Ej, patrz, już mam pomysł na sekretne prezenty.
No kurde, Drops, Drops wychodź.
Ja.
Nie, Drops, nie, Drops idzie, Drops idzie, Drops widział.
Yy.
O nie, Drops to widział. O
Drops.
Drops, nic nie widzisz.
nie, ale także to...
Udawaj, że jesteś
Mam tak, że może teraz...
Nic nie widziałeś.
ślepy. Załóż okulary.
<laughs> Teraz zostawmy tutaj w skrzynce prezencik.
<laughs> Nic nie widziałeś, Drops, nic nie widziałeś.
Drops, nic nie widzisz. Idź stąd, idź, idź, idź.
Nic nie widzisz. Drops, nie patrz, idź.
Dobra, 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 dobra. Ej, patrz, dobra, zostawimy mu napis.
<laughs> O nie, on jest smutny teraz.
O, tutaj.
O, fajnie.
Czekaj, Drops, Drops, czekaj, ustaw się do kamerki, bo muszę cię nagrać, jaki jesteś smutny, że nie możesz zobaczyć, gdzie są twoje prezenty. Dobra, Drops, Drops, bardzo dobrze, bardzo dobrze udajesz reakcję smutku.
No.
Wszyscy wiemy, że wszystko, co w telewizji, jest udawane.
No. Bardzo dobrze.
Głowy.
Gdzie wy jesteście?
Topiło pana bałwana.
A wy tu za szkłem jesteście, to ja popatrzę ze
Będzie smutno.
Ale to, to będzie bardzo smutno, proszę.
przeszkło. <laughs> Czemu? Co tu się odwala?
Pog! I ta tabliczka Pog.
To Filip, jeszcze nie. Dobra, e, co możemy zbudować?
Dobra. Ja mu mogę...
Spooky, ty jesteś bardzo pomysłowy.
Ja? Skądże?
Ej, albo zbudować, ej, albo mam pomysł, możemy zbudować, mamy tu tego, tego konkreta, możemy zbudować taki prezent, jakby duży prezent.
Prezent, prezent, prezent prezentów.
Taki
To będzie już
Taki prezent,
prezent w prewe...
prezencior.
taki prezencior, taki na dachu domu mu zrobimy prezencior.
Prezent, prezent, prezent w prezencie.
Dawaj, chodź, chodź na dach, chodź na dach,
Prezencior na dachu domu.
O!
chodź na dach, Spooky.
Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Co?
O nie, zamknąłeś O P Mi- zamykacie O P Minecraft w <laughs> prezencie.
W prezencie zamykamy O P Minecraft.
No zobacz, O P Minecraft jest w
No jak jest taki O
Czekaj, kto jest w kolejce?
prezencie.
P, jak jest taki O P, to wyjdzie.
Teraz Mumu jest w kolejce. Po, po dropcie jest Mumu w kolejce.
O, już wyszedł, wyszedł już.